Optymalne tory, pasy jazdy, no ale już za chwilę staną nieruchomo. Kurmański już przygotowany. Jeszcze gdzieś tam szuka swojej optymalnej ścieżki Świst. Skoncentrowany Holta. Spogląda gdzieś tam w okolice 30 metra Walasek. Kto najlepiej ze startu? Tym razem lepiej ZKŻ Quick Mix. Kurmański ze Świstem, ale błąd naszych zawodników. Walasek wyprzedzi chyba Śwista. Świst przy krawężniku. Atak wychowanka zielonogórskiego klubu Grzegorza Walaska po zewnętrznej części toru. Próbuje wyprzedzić Piotra Śwista, nie udaje mu się to na razie. Kurmański z przodu. Błędy Piotra Śwista, Holta bliżej tego zawodnika. Walasek nie może sobie poradzić z tą trudną nawierzchnią na dystansie. Świst broni drugiej pozycji. Holta bliżej tego zawodnika. Kurmański już niezagrożeniem knie do mety. Zapewne Norweg z polskim paszportem tanio skóry nie sprzeda. Przeszkadzają sobie teraz zawodnicy z Częstochowy. Wściekły Holta gdzieś tam po zewnętrznej. On dzisiaj zawodzi. On jeszcze niedawno w Kopenhadze po zewnętrznej wyprzedzał Toniego Rickardssona. Dziś na torze w Zielonej Górze nie radzi sobie kompletnie z Piotrem Świstem. 5-1 dla ZKŻ-u Quick Mix. Takim wynikiem zakończy się ten wyścig. Rafał Kurmański przed objawieniem, można tak powiedzieć, dzisiejszych zawodów, jeżeli mogę tak powiedzieć o 35-letnim